O, ale gadasz, panie.
Pierdolenie, my chcemy grać.
dwieście lat! dwieście lat w przód! O matko, gry wideo to jak wehikuł czasu. Przed chwilą byliśmy gdzieś tam, a teraz dwieście lat do przodu.
Ciekawe, ile subów miał wtedy Rojo. <laughs> Nie no, on to już chyba by dwusetki nie dożył.
<laughs> Nie, raczej nie. Ale w sumie te ćwiczenia na polu tym do paintballa może działają pobudzająco, że dłużej żyjesz.
<laughs> No ale nie dwieście lat, nie przesadzajmy.
No. A skąd wiesz?
Ten, jakie schizy, już ma.
No, a jaką giwerę?
No, jak coś wyskoczy, to faktycznie zabiję tym.
O, o!
Ej, czemu dałeś mi w ryj?
A skąd wiesz, że to ja?
Nie wiem, tak zakładam.
<laughs> Bo jeden, jeden jedyny koleś opancerzony jak pół armii?
Bo generałem to teraz się nie jesteś.
No, raczej generałem nie.
I understand you're something of an expert on markers. You created one.
I didn't make shit.
<laughs> I, I don't make shit.
And you destroyed two, which is why we're here. Job for you.
<laughs> Tak po prostu.
No! I'm done with that. You find somebody else for your suicide mission.
O, tutaj coś się świeci, ciekawe, na zielono.
Before we lost contact with her, she told us to find you.
Wygląda jak lornetka. Albo jakiś noktowizor.
Jeżeli to jest pra jeżeli to jest faktycznie tak jak było w jedynce, to to jest prawdopodobnie apteczka, więc lepiej ją brać.
Jak to się ładuje? Wsa- wsadzasz kutaska w to?
E, nie. <laughs>
Run out of time, gotta go.
To są chyba jakieś te, co się podłącza właśnie do tych całych naszych na kręgosłupie.
O ja jebie. Szczwane systemy.
No czwane, szczwane. To jest technologia, panie.
Okej, get the fuck out. Now.
<laughs> Rzuciłem ci karabinek.
Thanks for the gun.
Rzuciłem oku karabinek i jesteś gotów do walki.
Nie, ciepno jak Menelowi.
<laughs> Dobra, ty jesteś tu, a ja jestem... No, a ja faktycznie jestem tym kolesiem, co ci tak walnął w mordkę, ale patrz na to, jak wyglądam zajebiście.
Czekaj, bo ja się nie mogę, aha, ruszyć.
Paja na mnie!
Chodź tu, muszę ci oddać.
Ty... Ale ja się, ale mi się ślepia oczom, ten świecą.
Ślepia ci się oczom.
<laughs> Ślepia mi się oczom.
Jak ci się w ogóle zmienia broń może, co?
Ty, chłopie, ty, ty szanuj swoje mieszkanie, co? Szy, lustro zbite, ty wiesz, że to przecież jest siedem lat?
Wow. E, jeszcze jedna mała pauza dam, wiesz, bo sterowaniem trochę nie pasuje. Przyzwyczaiłem się do kucania na C albo na kontrolu, a tymczasem jest na X, co strasznie mi się będzie mylić zapewne.
Aha.
K jest to.
A w sumie też sobie walnę najwyżej na kontrola. Albo na C.
Weapon, weapon, kurwa.
Nie, bardziej na C.
Nie ma nawet jak tego zmienić?
Nie można podczas gry. <laughs> Hehe.
A nie, bo to jest chyba weapons, wiesz? Dokładnie, basic controls jest, movement.
Controls.
Jest. Na C.
Change controls.
A ten stasis gun, co był na, na tym, co jest na C, damy na X. Pięknie. Dobra, ja jestem gotowy jakby co.
Dobra, ja sobie najwyżej ten zostawię tak jak było.
Dwa.
Ale mi się, kurde, pancerz to ja mam zaje fajny po prostu. O, jakieś informacje.
Chujowy.
Do szyby ten strzela, nie? Ale jaka lodówka? Mi... Temperatura jakaś taka dziwna, bez przerwy skacze. Jest minus dziesięć z czymś, minus jedenaście z czymś. Dobra, to idziemy powoli, nie? Się trzeba wydostać.
Kaj.
Kaj, mówisz.
Okay.
Laser pokazuje tam.
I said I'd help you. Now where's Ellie? How long has she been missing?
To je chodźmy.
Just shut up and get over here.
Ty jest przodem, masz bajerancki kombinezon.
We'll explain later.
Muszę się napatrzeć.
<laughs> Chodzący pancernik. Jeszcze mam fajny hełm. O. Nasz kolega, który cię tak ładnie przesłuchiwał.
Who the hell are you guys?
EarthGov's last battalion.
A masz w ryj.
James Norton, Captain Robert Norton, Sergeant John Clark.
Wow. Na kontrola się turlasz.
Last battalion, what do you mean?
No.
Last means last, genius, as in no more left. Looks clear.
No more left.
Trening turlania się. Ile to już właściwie trwa?
Spokojnie.
Wow, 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 oni, oni strzelają! A ten co?
O stary. Potwór ninja. Pomać.
Kamikadze i byk!
Ninja kamikadze.
Opancerzył się tak ten, żeby tylko wysadzić nam się ło przed oczami.
Pięknie.
Spadające s... Wow, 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 snajperzy! Padła ja! Wow, przez przypadek przechodziłem koło niego i odstrzeliłem głowę. Nie ma tak przez przypadek kogoś zastrzelić.
Szkoda, że tu się skakać nie da.
Au. Panie!
Zbieram amunicję, bo amunicja jest bardzo przydatna.
Wow, facet z granatami! Już sobie tak na...
He's a unitologist!
O, o, o.
A ty poszłeś górą?
Why are they trying to kill us?
Czy ty jesteś za mną?
They're trying to kill you.
<laughs> Ja biegam w ogóle bez sensu jak na razie.
What? Get, get out of there. Shut your crap.
Trzeba amunicję zbierać.
No, zbieram, zbieram.
Aha, czyli tę amunicję, którą ja widzę, to ty nie widzisz. Aha, dobra.
Presja, jakiś dziwny znaczek. A nie, to znaczy, że nie ma klawisza chyba.
<laughs> Prezes nie ma znaczek. <laughs>
Stasis slow.
No to stasis, no, low, nie? E, dobra. Tu jest to, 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 to tą drabiną stawiam. Halo.
A ja tu strzelam w drzwi, żeby ten, kuźwa. Genius, genius.
Tam byłoby napisane break, tak jak przy tamtych drzwiach. A teraz nie było break.
Nieważne. <laughs>
Dobra, gdzieś tu jestem. O, jakiś pokój. Jakiś sprzęt.
Zapomnijmy o tym.
Why are these fanatics after me?
You've destroyed markers in the past, Isaac. That makes you a direct threat to their
Wow.
A.
plan.
Ale fajny telewizorek.
Plan? Some end-time prophecy based
O,
Ty, chodzę z nim.
on the markers.
Ja taki chcę, będę chodził, kurde, do szkoły z telewizorem przy ryju.
Ellie thinks you can stop it.
nauczyciel cię denerwuje.
So now she's missing and they followed you here?
<laughs> Prze...
<laughs> Ma
Zamilcz, oglądam mecz.
ma maturę se tak ciulne.
<laughs>
Taka plazma przed ryjem.
Zaraz, co tu jest? Jakiś...
Press for details.
Zaraz.
Rendezvous, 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 rendezvous with Norton.
Eee, tutaj. Tędy mamy iść. O, tutaj jest jakieś ta szafka.
Spotkanie.
O, kolejna apteczka. Jak fajnie.
Co to jest? O. Coś mamy. O, apteczka.
Ja już z tego pokoju wszystko zebrałem, więc w razie czego możemy już iść dalej.
No to idziemy.
Otwieram. Wchodzę.
O Jezus, musiałem coś ziewnąć. Ziewam dzisiaj jak popaprany.
Okej. Wlazłem do środka.
Wow, kogoś zabili.
Wow! Niewinną kobietę jeszcze na dodatek, nie?
Gin.
Kobiety bić, tak! A ze facetami tak na, na solo to byś nie poszedł.
O.
Wow.
Na pochybel skurwysynom.
Shit.
Mi się podobał właśnie... Ej, ale może nie...
O, kuźwa! Ty, ciężarówka mnie rozjechała!
<laughs> Ja tak patrzę na ciebie, ty idziesz w te ciężarówki, nagle pleks, nie ma rąk, nie ma nóg, nie ma głowy. Czekaj, a może nie... Czekaj, a co to jest tutaj, to co tutaj wisi?
The freeway, unmanned transport. They don't stop for anything.
O, wziąłem... Czekaj.
What about our stasis unit?
Nie, no nie idź tam, nie, nie, nie idź, nie idź.
Ja tylko patrzę.
We can get across.
<laughs>
Zatrzymam, ja przebiegnę.
No ta, jasne.
<laughs>
Czekaj. Stasis Resistance, coś tam. Czekaj. Oj, oj. Oj.
Zrobiłem kraksę.
Taką porządną, że nawet nie mogę nadążyć oczami. Co się tu dzieje?
Skraksowałem.
Ups. <laughs>
Ups! <laughs> Epicki moment.
Jaki kolo. Ups. O, coś znalazłem. Jakaś odznaka. Artefakt.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Pozytywnie.
Dobra, artefakty.
Pierdolnięcia.
Czy tutaj coś jest?
Najwa- najważniejsze jest pierwsze pierdolnięcie.
Nie ma.
Potem to już prosto na Wałbrzych.
<laughs> Mi się zawsze pokazało z tym, na pochybel to mi się zawsze podobał ten fragment w tych opo opowieści o Wiedźminie.
Co tu jest? No pochybel.
O, ciekawe runy masz tutaj. A co one tak mówią? Jedna z tan akurat na tym mieczu mówi: na pochybel, skurwysynom.
<laughs> Ja chodzę i tupam wszędzie.
<laughs> Tupu, tupu, tup.
Brakuje mi skoku. O, coś tu mam. Stasis pack. A przyda się, przyda się.
Czekaj, co ty... Aha, my mamy na drugą stronę iść.
O, kurwa, nie strasz mnie.
<laughs>
Chciałem do ciebie strzelać.
Oj. Tym to chyba się nie udało.
No nie wiem, ale jakoś zabiłem. Ała! Dostałem też od kogoś. Gdzie ty jesteś w ogóle?
Ta. Za tobą. Zabiłem przed chwilą tych, co tam do ciebie strzelali. Oj, ale ja teraz spojrzałem, że ja na lewym oku mam taką szramę, jakby mnie tygrys albo coś w ten, na tej pancerzu, nie? Dobra, otwieraj. Idziemy.
O kurde.
O nie!
Tą planszę też pamiętam.
I nie wiem, czy tu zrobić nawiązanie religijne, czy po prostu dać sobie spokój z tym wszystkim.
Nie wiem, ale ja w tej grze chyba będę musiał mieć miskę obok siebie.
<laughs> Będziesz tak często wymiotował?
Stary, rzeźnia masakryczna, nie?
It's systematic slaughter.
Tak.
Ty chociaż masz maskę, nie czujesz tego smrodu, a ja?
<laughs> Ty jesteś hardy, ty już, kurde, trzeci raz tutaj podchodzisz do tego,
Danik blames them for experimenting with the markers
You, have you reached the extraction site yet?
do tych sytuacji, więc...
Eee, to się da otwierać.
No przecież pokazywałem, że ten, można by, widziałeś, że w poprzednim po tym pokoju otwierałem. A tutaj jest winda. A ten tutaj ma wbite jakiś nóż ze, z tym, z jakimś ni to sercem, ni to czymś.
Git to sercem.
A nie, to jest ten właśnie ten yy, znak, ten marker, co oni znajdują, co powoduje, że ludzie zaczynają mutować. Dobra. W dwójce to tutaj były akcje z windami, więc... Miejmy nadzieję, że tutaj nie będzie tych akcji.
Ty pilnujesz drzwi, ja pilnuję dachu.
Ty pilnuj drzwi, ja pilnuję dachu. Ja nic nie mam.
Albo nie, poświecę ci po oczach. <laughs>
Eee, agresywny. <laughs> Oślepić chciał mnie. Ojej, o, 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 ale daję po oczach. O! Tej no postrzelili nas, tak za darmo.
This one's still alive.
Ten wciąż żyje.
No, to ty zmarłeś.
No to, no to fajnie, no to taka jest moje...
Tak mi przykro.
Taka jest moja rola w tej grze. Ciągle umieram.
Isaac Clarke! Just the man I was looking for. Oh, don't waste your energy.
<laughs> Jesteś znany.
You're going to be dead in a matter of minutes.
Bo cię szukał wszędzie.
There's something I'd like you to see.
There.
No to miło mi poznać.
See that? That's a marker test lab. They're everywhere in all the major colonies and out.
Wygląd... Dziwnie to wygląda. Jak taki wielki...
Wipe them off from me. As part of the marker test program,
Nie wiadomo co.
Dziwnie wygląda jakiś boss potworków, kuźwa, czy złowieszczej armii w futerku z niedźwiedzia.
Isaac, you helped make. And today, you of all people get to watch me set them free.
Jedno i drugie, ale też chodziło mi to o ten budynek, co ci pokazywał.
No. No. You'll kill everyone.
Że tam... A on nawet ma znaczek tego markera na tym, na tym futrze.
Death is inevitable. Nature must take its course.
Jak się
I
Zaraz będzie miał
przypatrzysz.
can't allow you or anyone else to stop that.
znaczek mojego buta w dupie, jak nie pozwoli mi grać.
<laughs> Agresywnie.
Eyes forward, Isaac. Pay attention.
Co on chce zrobić?
O, oh, fuck. Już wiesz?
Jokit! Ale to ma dobry ten dźwięk, jak te, jak się właśnie wypuszczają ten znak markera.
And now it's time for you to join the cycle of rebirth.
Taką trąbę, jakiś róg bojowy czy coś w tym stylu. Ty, zwinny jesteś.
No, chuj, że sobie kręgosłup pewnie połamie. Nie, to, to, to gra, tu się nic nie stanie.
No pewnie tak. I pewnie masz jeszcze pełny, pewnie teraz masz jeszcze pół życia tylko, nie?
Nie wiem, na razie mam czarny ekran, no dobra, jest git.
E, żyję! Ja żyję! Dostałem w bok, ale żyję. A ty dostałeś nawet w głowę.
Nie, nie trafił. Ja spadłem, kurde, z kilkudziesięciu metrów. Zostałem postrzelony, ale żyję, nie?
Coś tam masz. Aha. Aha.
Oh, shit.
No to się zaczyna wesoło.
Masz jakąś broń?
Mam.
To bardzo dobrze, bo się przyda.
Mam ten pistolet plazmowy, co ty masz, i mam ten karabinek. Więc za chwilę będziemy mieli tutaj niewesołe spotkanie z tymi kolesiami. Oni się tak delikatnie zaczynają chyba...
Ja, ja idę do ciebie, ja się boję.
Oni się chyba zaczynają przebijać. Albo to my musimy przebić się przez to. Nie! To oni!
O, shit.
Po nogach! Strzelaj po nogach! On ma... On ma macki! Tupu, tupu! Tak bardzo marnujemy amunicję. Ja! Ty widzisz to? Pół ciała z mackami.
Stary, ta gra mi się zaczyna nie podobać.
<laughs> Dopiero co zaczynamy. Na Q jest leczenie. To dobrze, że na Q jest leczenie. To dobrze zapamiętać.
Na Q, na Q to się zaczyna słowo, które ja tu będę dość często wypowiadał.
<laughs> Prawdopodobnie. <laughs>
O, lecą jakieś kuźwa zabite, ej, rozwalony łeb, ale kij, on dalej biega, co tam? Póki ma no...
Ja tam automaty-, ja tam automatycznie, ta seria będzie osiemnaście plus. <laughs>
No, że, żebyś wiedział, nie? P G, P G osiemnaście.
osiemnaście plus, bo i nie tylko będziemy klnąć pewnie wielokrotnie, to jeszcze dodatek będziemy tutaj, <laughs> tutaj będzie taka masakra się pojawiać na ekranie, że to jest...
No.
No, panie, do ciebie ja nie chcę.
Przed obejrzeniem skonsul-, skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
A w szczególności z lekarzem od serca.
I psychiatrą, ponieważ film może ci uszkodzić nieźle mózg.
<laughs> Zblazować głowę.
<laughs> I będziesz tylko się poruszał na nogach, jak to mi.
Uwaga, przed... W filmie są używane wulgaryzmy oraz y, treści niewłaściwe dla, y, dla młodych widzów.
O fuck! O, o tym mówiłem.
Odstrzeliłeś mu głowę, on teraz nadal biegnie. Strzelaj po nogach. Dobra. Je, je to apteczka, je to amunicja. Je to kolejna amunicja, więc jest... Więc nie jesteśmy biedni w amunicję, to jest najważniejsze.
Inwentory. Co ja w ogóle mam? Boże.
Nie wiem, ty używasz tego karabinka, czy używasz tego pistoletu plazmowego?
Jakiego pistoletu? Ja mam ten taki fajny, co się tak szybko strzela.
Ja mam jakiś pistolet plazmowy.
Dub, dub, dub.
Też.
Ja, ja nie wiem, czego używam. Po prostu używam czegoś, żeby przeżyć.
Strzeliłem raz w nogę, facetowi odstrzelił nogę, nie? Wow, co tu się dzieje, panie, do siebie.
Jak to gówno zabić, powiedz mi.
Nie mam zielonego pojęcia. Jak na razie. Może później będzie lepiej. O, kolejna amunicja. Lep- jak wypada coś z nich, to już wiadomo przynajmniej, że jest nie, że już jest martwy. Oj, światło się włączyło. Miejmy nadzieję, że nie z powodu, że tamte się ruszyły czy coś. Dobra, apteczka. Nie, pistolet, te naboje do kara-, do tego, do pistoletu i do tego.
Przydadzą się.
Znowu amunicja. Nasz cel to jest winda. Z windy do windy i tak dalej.
Znowu umrzemy?
<laughs> Znowu umrzemy. <laughs>
Carver, what the hell is going on down there?
Danik flatlined the extraction team.
Fuck. I'm coming in with Eudora.
Danik, Flagman, coś tam.
Find a way out of the city.
Ja nie chcę umierać.
Flagmi.
The trains at Washington Station. We could rob one out.
A kto chce?
And how are we supposed to do that?
Nie wiem, ale ja nie chcę.
Figure it out. I'll see you on the track.
Czemu ty masz fajny kostium i hełmik, a ja jak bidak?
<laughs> Bo jesteś biedny.
Tym razem nas nie zabijecie, ja coveruję drzwi. Claire.
Tam się ktoś rusza. Jakiś człowiek.
O, tutaj jakiś przedmiot. Znalazłem jakiś artefakt. Zaraz. O, tutaj są skrzynki. Apteczka. Co wezmę. I amunicja.
O Jezus, znowu.
Zaraz, gdzie mamy iść? Tędy mamy iść. Do tego sklepu. Ale zanim to... O! Drzwi się zamykają przed nami.
Może chodźmy, to nie wróży zbyt dobrze.
Nie ruszaj się! Grzecznie mówię, nie ruszaj się.
Chodź tu. O, sklep z zabawkami.
La la la. O, jak fajnie. Kupimy sobie zabawki i będziemy mieli pamiątki z Dead Space'a.
Wre... <laughs> Wreszcie coś. O, ale nie mam ich rozmiarów.
O! Bieda. Tutaj nic nie ma.
Globus.
To idziemy dalej, nie? What ty?
<laughs> No co ty, zabawki się boisz z, z parówką w ręku?
<laughs> Z parówką w ręku. A wyobraź sobie, że za chwilę ten tutaj obok się ruszy, nie?
To jest jakiś kabanos.
To ja dziękuję. O, tutaj apteczka. Dwu, dwu tego, dwukomorowa. I za tobą też apteczka.
Ej, ponur... Ponura ta gra.
Ponura. Żeby słowo ponure by wyznaczało to, co tutaj jest, to...
Ta, zgadzam się z tym. O Jezus, ej. Tam coś chodzi.
Nadchodzą! A ten zamiast rąk ma pazury!
Co to, Slendermany, kurde?
Slenderman natomiast miał te macki, a oni mają... Oni mają coś gorszego. Au! Używaj F! Jeżeli nie masz amunicji, używaj F!
Co to F?
Telekineza!
To znaczy?
Podnosisz ciężkie, ostre przedmioty i atakujesz ich.
<laughs> A ja nie mam czegoś takiego. Bo...
Wyceluj w cokolwiek i wciśnij F. Widzisz to? Patrz to. Mam ostrze jednego z tych.
Jebany.
Więc w sumie można tym zaoszczędzić amunicję, nie? Wow, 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 wow!
Ja tam preferuję buta.
<laughs> But zawsze dobry. Brud, but zawsze O P.
No właśnie.
No sytuacja się po prostu zaczyna robić coraz gorsza. <laughs>
Zapytałbym, czy już może być gorzej. Wolę jednak nie.
Pamiętaj, w grach wideo jest jedna zasada. Jeżeli jest źle i jeżeli zapytasz, czy może być gorzej, zawsze będzie gorzej.
A ten skąd wyszedł? Z mikrofalówki?
Ale się wiksuje pod twoim butem. Mam już za dużo ilość amu-, za dużo rzeczy w ekwipunku, żeby pójść, żeby ten, żeby używać.
Zaś winda?
I brać sobie nowe rzeczy.
Ja też. Nawet nie wiem, jak się obsługuje <laughs> ten, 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 ten ekwipunek. Aha, na strzałkach.
Washington Station, where the fuck are the trains?
O, skrze-,
Te small medpack,
I don't know.
skrzynki są tutaj
Wait.
clipy,
obok.
Come on.
medpack, ammo clipy, stasis pack, small med, dobra.
Give me a hand. What? What for? This is a train.
Ej, dałem pauzę.
We can get one of these spare trains working again.
No.
Look around for the engine.
Niechcący, wybacz.
Oh, man, we don't have time for this shit.
Dobra, tutaj są jakieś te szafki, w których można, można pootwierać. Amunicję i całą resztę. Taby. Dobrze, że taby.
Ty, patrz! Jadę pociągiem.
Ardyś.
Eee,
O.
to nie ja.
To tak miało być?
Chyba nie.
Tutaj jest jakiś wagon. Zaraz. A tutaj tam, gdzie się wyczyści... Co żeś wyciągnął, to tutaj nic nie ma może?
A.
Nie, chyba nic nie ma. Amunicja. Teraz się obraca i kolejny wagon trzeba władować.
Możliwe.
Stawiam, że chodzi o ten. No, już wziąłeś go.
No, ja tu jestem maszynistą.
<laughs> Jestem maszynista.
Wow. Hello!
Nikt w internecie nie wie, że jestem maszynistą.
<laughs> No. W internetach żaden nie wie, że jeżdżę konduktor. Żaden. Ja tu wskoczę. Nie wskoczę, bo tu się nie da skakać. Ale gunwo.
Ja będę musiał chyba trochę jednak przyciszy, przyciszyć sobie efekty, bo trochę w niektórych momentach cię przyciszy ten, nie słychać cię.
All right, Norton. Train's hooked up and ready to head out the south gate. You can't miss it. It'll be the only thing moving.
E tam, będzie dobrze.
All right, understood. I'll close in once you've cleared the city.
No dobra.
Be ready for pickup. This is going to be tricky.
Przygotujcie się.
Eee, z tym, te drzwi się też wiksują.
Eee, właśnie też tak widzę. Stawiam na to, że...
Oh shit.
Wow! Lasery z tyłu, lasery z przodu.
What the fuck?
Bitches, you know with you. <laughs> What are you doing here? Dobra, to chyba trzeba wejść tutaj. Open! Yes! Jestem w pociągu!
To ja też.
Carver, can you tell me anything about Elliot?
Oj, oj. Coś się zaczyna dziać.
Right now?
Seriously?
Where was she last seen? Is there a chance she's alive?
Nie lubię tego. Gdy coś się dzieje, znaczy, że jest niedobrze, bo coś się dzieje.
We were at the Keyhole Station. She shocked out to some
W sumie to logiczne.
Nie masz amunicji?
secret coordinates she found and lost contact.
E, muszę przeładować.
Aha.
<laughs>
Man, she's got grit.
Myślałem, że już nie masz tego.
I imagine she's still alive, and I imagine she's probably pissed as hell we haven't found her yet.
Daliby jakieś okna, żebym mógł popatrzeć, gdzie jedziemy, nie?
No dobrze by było wiedzieć, gdzie jedziemy i czy czasami coś nas nie zaatakuje, no ale...
Aha. Ty przodem. <laughs>
O, tak hardo strzelają! Jasny gwint.
Ah, here comes the cavalry.
Ja się ku- ja kucam. <laughs> Nie wiem jak ty.
Which ship is the bigger one that just flew over your head?
Ja idę.
Dobra. To je masakra, jeszcze wycieczki kurde po tym, przeciwnicy na dachu tutaj pociągu.
Hmm.
No, idź, idź, idź.
Spinaj się.
Shit, lost the main battery.
Orety.
Isaac, get your ass up here.
Coś się dzieje.
To znaczy?
No, samolot nasz, tra- nasz transport się tak delikatnie zepsuł. I gdzieś poleciał.
Hurry up. We can't hold them off forever.
Dobra. Teraz trzeba się znowu i teraz będziemy tak robić wycieczki. Góra, dół, góra, dół, góra, dół.
A, góra, dół, góra, dół.
It's now or never, Isaac.
Dobra, gdzieś jesteśmy.
Come on.
O! Leżysz?
Nie.
To ja leżę. Czemu ja leżę? Podnosisz mnie? Czy coś ten?
Ale co ja mam robić? Aha, mam klikać E. Dobra.
Co się stało? Weszłem po drabinie i od razu wpadłem.
O Jezus.
Oj, oj, oj! Your partner have died? <laughs>
E, bo my chyba mieliśmy na to określony czas.
Poczekać. Czekaj, to ja idę tu.
Nie padnij. <laughs>
It's now or never, Isaac. Come on.
Wow, i znowu to samo. To chyba jest ten, systemowo jakoś tak. Czekaj, biegnij.
Double the train. I want nothing left.
Biegnę co sił.
Dobra, biegnę, biegnę, biegnę.
Five, four, three,
Dobra.
Jest.
two,
Ty jesteś? Ciebie widzę. A, aha, a ja jestem ten, już na platformie.
No ratuj mnie!
Musisz coś ciskać?
Ratuj mnie, ta, E.
Cisnę, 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 e, cisnę, maszuję! Dobra, mam cię.
O.
No.
Spróbowałbyś mnie nie mieć.
<laughs> Koniec serii. <laughs> Upuściłem Witexa.
For, forever.
<laughs>
<laughs> Kończ się.
O, jak słodko śpisz.
Kończ się chapterze.
Ja już cię widzę.
To jest taki ciągły ten, czy to jest na podział na chaptery?
No jest chyba podział na chaptery. Pewnie jak za chwilę się skończy ten, to
Mam nadzieję.
cała ta scenka to za chwilę będzie jakoś tam właśnie chapter one, coś tam. No bo prolog to było to, co tamci zostali zastrzeleni przez tego, nie? A teraz to już chyba jest...
Don't be.
Nie wiem. Zaraz się dowiemy.
Rescue back there. Try harder next time.
<laughs>
Yeah. Good, we're almost there. Get your asses to the bridge.
Sam sobie zabierz dupę na most.
<laughs>
Aha. Chapter dwa.
Chapter dwa.
Dobra, tu się zaczął, czyli sobie skończymy a, nagranie. E, save and quit może damy.